Witam kochani, dzisiaj robię zapiekanki. Najpierw zrobię jedną na naszym chlebku na zakwasie. Mam tutaj awokado, dałam ząbek czosnku, troszkę soli i pieprzu. Posmaruję sobie właśnie na ten chlebuś. To będzie nasza pasta do chlebka. Na dwie kromeczki posmaruję. Bo jeszcze zrobimy później jedną. Na razie zrobię jedną. To odkładam. I teraz tak. Dajemy żółty serek, plasterek. Tutaj mamy wędlinkę drobiową. To jest akurat indyk gotowany. A cały tak plastry kładę. Położyłam dwa. W zasadzie to wiesz co, to jest tak cienkie, że ja wszystkie te położę. Tak. Teraz na to damy sobie pomidorka. O, ten plasterek wezmę. Pomidorka. Troszkę cebuli. Chcesz cebulę, prawda?
Tak, tak, cebulka musi być.
No niedużo. Tak, odrobinę cebulki. I na tą drugą połówkę też plaster serka. Troszkę może dam pieprzu. Soli dałam wcześniej do pomidorka. Przykrywamy i do zapiekacza. Akurat się nagrzał i zapiekamy. Tak, dosłownie dwie trzy minutki. Zapiekamy. Czekaj, czekaj, niewygodnie mi to śliska się. Wezmę w tą stronę może. A, tak. I ściskamy i zapiekamy. A, zapiekanka gotowa. Jeszcze gorąca. Przekroimy na pół. Tak, gotowa. Poczekamy, niech nam chwilkę przestygnie, bo jest bardzo gorąca. I kochani, próbuję. Auć, jeszcze gorąca. Jeszcze troszkę za gorąca. Ale ja lubię ketchup. Ja sobie dam troszkę keczupu. I próbuję. Mhm, mhm. Pycha. Pycha. Mhm, ale dobra. A do tego ogóreczek korniszonek. Smacznego, kochani. Na razie, do następnego.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się.
Pyszne.
I róbcie sobie takie fajne kanapeczki na śniadanie.
Zapiekanki.